Witam na stacji Nowy Dwór Mazowiecki. Zaczniemy od Elfa. Opóźnionego dziewięć minut do Warszawy Gdańskiej. I rusza E N siedemdziesiąt sześć zero siedemnaście do Warszawy Gdańskiej. N siedemdziesiąt sześć zero siedemnaście oraz zero dwadzieścia trzy zapowiadany był pociąg osobowy przyspieszony z Warszawy Lotnisko Chopina do Modlina. No i poszedł Elf. N siedemdziesiąt sześć z Warszawy Lotnisko Chopina do Modlina. N siedemdziesiąt sześć zero piętnaście oraz zero dwadzieścia dwa. I rusza N siedemdziesiąt sześć do Modlina. No i poszedł. Wjeżdża Intercity Kolberg z Olsztyna do Krakowa i R P jeden. Tam są pracownicy, którzy zamalowywali jakieś napisy na słupach trakcyjnych. E D sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia sześć. Teraz przelot Dziobaczyska E D dwieście pięćdziesiąt i równolegle rusza Intercity Kolberg do, Krako- do Krakowa i będzie mijanka. O właśnie mijanka!
No i poszedł! A tu koniec Intercity Kolberg. No i poszedł. Intercity Żeromski z Krakowa do Olsztyna. Opóźniony cztery minuty. E D sto sześćdziesiąt zero jedenaście. I rusza Intercity Żeromski z Krakowa do Olsztyna. He, no i poszedł. A za chwilę wjedzie pociąg osobowy przyspieszony do Warszawy lotnisko Chopina. R P jeden. Ale fajnie. Jedzie Flirt E R sto sześćdziesiąt do Działdowa i leci Dziobaczysko i będzie mijanka. O właśnie! Osobowy przyspieszony. Opóźniony cztery minuty, dwie jednostki E R sto sześćdziesiąt do Działdowa. I jeszcze będzie pociąg do Warszawy lotnisko Chopina. I rusza E R sto sześćdziesiąt do Działdowa. Ten flirt miał numer trzydzieści siedem. No i poszedł flirt. Jedzie E N siedemdziesiąt sześć do Warszawy lotnisko Chopina. Opóźniony pięć minut. Poprzednim jechał Dziobak.
Wrócił ten E. Rusza N siedemdziesiąt sześć, wraca zero dwadzieścia dwa oraz prawdopodobnie zero dwadzieścia pięć. Tak jest, a nie zero piętnaście. No i poszedł. To już na tyle, cześć.